Czwartego, to znaczy dzisiaj o godzinie piętnastej w całej Polsce przed budynkami urzędów wojewódzkich, miast wojewódzkich przeprowadzić pikietę protestacyjną przeciwko temu, że nasze postulaty, postulaty Solidarności są nierealizowane. Stąd też nasz protest jest typowym protestem związkowym, niepolitycznym. Chcemy, aby rządzący przypomnieli sobie o tym, że też są ludzie pracy i też być może trzeba dla nich zastosować jakiś program, może tak jak tu widzę na jednym z haseł, pracownik pięćset plus, bo skoro wszyscy mają plusy, pracownik również powinien mieć plus. Ale proszę Państwa, gromadzimy się tu również dlatego, aby powiedzieć sobie kilka rzeczy, kilka słów gorzkiej nieraz prawdy. Od półtora, może dwóch lat staramy się o realizowanie postulatów, szczególnie tych, które dotyczą podwyżek wynagrodzeń. Chcemy, aby podwyżki wynagrodzeń dotyczyły wszystkich zatrudnionych, szczególnie w sferze budżetowej i finansów publicznych, dlatego że tam jest według naszych ocen, ocen Związku Zawodowego Solidarność najgorzej. Pracownikom się dało, o drugich zapomniało. Bo czymże się różni jeden pracownik od drugiego? Tak samo pracuje, podobne ma wykształcenie i naszym zdaniem powinien podobnie zarabiać. Rozmawialiśmy na temat sytuacji czterystu pracowników, którzy w prostej linii, jeżeli nie cofnie się wypowiedzenia dzierżawy na nabrzeże, stracić może pracę. Dzisiaj mętne tłumaczenie pana prezesa, że to, że to nie tak było, że to nie tak przebiegało, powoduje, że ludzie mogą stracić pracę.
Kolega ze Straży Obrony Kolejnej wyjaśni, o co chodzi i
Zarząd Regionu N S Z Z Solidarność Pomorza Zachodniego w związku z przedłużającą, przedłużającym się impasem negocjacji pomiędzy Zarządem Morskich Portów Szczecin Świnoujście S A a Bulkargo Port Szczecin Spółka z o o, co może skutkować utratą miejsc pracy blisko czterysta osób. Niniejszym przedkładamy petycję w związku z prowadzoną działalnością związkową z żądaniami spełnienia następujących postulatów. Żądamy Odstąpienie od wypowiedzenia umowy dzierżawy na brzeż, na których ter- terenie aktualnie działa spółka Bulk Cargo Port Szczecin z dnia dziewiętnastego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. Odwołania członków Zarządu Morskiego, Morskich Portów Szczecin-Świnoujście zajmowanych przez nich stanowisk, stanowisk.
W związku z obstrukcyjnymi działaniami w ramach prowadzonych negocjacji, które mogą skutkować utratą miejsc pracy przez setki osób zatrudnionych w spółce Balcargo. Kontynuacji dialogu pomiędzy Zarządem Morskich Portów a Balcargo oraz zawarcia porozumienia gwarantującego miejsca pracy na dotychczasowych pracowników spółki Balcargo.
Jako przewodniczący Międzyzakładowej Komisji N S Z Z Solidarność przy Polskiej Żegludze Morskiej Jacek Kramarczyk przeczytam tylko postulaty, z jakimi występujemy do ministra gospodarki morskiej i żeglugi śródlądowej. Po pierwsze, żądamy przywrócenia zabezpieczenia emerytalnego dla marynarzy. Jesteśmy specyficzną grupą zawodową, która jest pozbawiona zabezpieczenia socjalnego w postaci opłaty na fundusz emerytalno-rentowy. Skrócenia czasu zaokrętowania na statku. Przywrócenia obsady załogowej na statkach wedle zasad sprzed wprowadzenia programu naprawczego w polskiej żegludze morskiej. Przywrócenia odpraw emerytalnych i rentowych oraz nagród jubileuszowych dla pracowników polskiej żeglugi morskiej. Sprawiedliwego rozliczania czasu pracy marynarzy zgodnie ze stanem faktycznym. Przyznawania odpowiednich dodatków do wynagrodzenia zgodnie z powszechnie obowiązującym prawem oraz funkcjonującymi układami zbiorowymi pracy w P Ż M. Nawiązań, nawiązywania zatrudnienia w polskiej żegludze morskiej wyłącznie na podstawie umowy o pracę. Dość śmieciówek.
Witam Was serdecznie. Nazywam się Mariola Ładasiwiec. Jestem z regionu Śląsko-Dąbrowskiego, ale pracuję i mieszkam w Stargardzie. Jestem kuratorką. Mam na kartce napisane to, co chcę Państwu powiedzieć, ponieważ jest to dla mnie bardzo ważne i nie chciałabym przegapić tego, co mam Wam do powiedzenia. Otóż, proszę Państwa, jestem kuratorem specjalistą rodzinnym. Pracuję od wielu lat i żyję, proszę Państwa, a świadczy to o tym, że posiadam odpowiednie umiejętności i wysokie kwalifikacje. Powiem Wam dlaczego. Nie wiem, czy wiecie, ale kuratorzy pracują w naprawdę ciężkich warunkach. Pracujemy popołudniami, wtedy, kiedy nasze rodziny są w domach. Pracujemy w sobotę, w niedzielę. Pracujemy w domach, gdzie jest agresja, gdzie są, gdzie jest znęcanie, gdzie są choroby zakaźne i narkotyki. Nieprawidłowo wykonywana władza rodzicielska.
Do tych domów, posłuchajcie, do tych domów policja wchodzi w asyście, my wchodzimy sami. To tych ludzi, do których my wchodzimy, z którymi pracujemy, sędziowie często boją się na salach sądowych. A mam do obrony tylko swoje umiejętności i długopis, który posiadam. Nasze płace, tak jak w prokuraturach, nie były waloryzowane od dwa tysiące dziesiątego roku, a ustawa o kuratorach pochodzi z dwa tysiące pierwszego roku, więc to trochę, no tak jak u was, no sami wiecie. Dysproporcje płacowe mimo wykonywanej pracy są bardzo duże. Tak samo system przyznawania nagród wątpliwy. Przybywa pracy w związku z zmianami przepisów, w związku z wdrażaniem nowych systemów informatycznych.
Proszę Państwa, problem podwyżek wynagrodzeń dotyczy właściwie wszystkich. Są to z nami pracownicy domów pomocy społecznej, którzy również uczestniczą i wspierają wszystkich, sami wcale nie mając lepiej. Ola Olejnik jest przewodniczącą M O Z u oświaty ze Stargar- Stargardu.
Proszę Państwa, chodzi nam o to, co nam wszystkim, o godne płace, o godne życie. Jest wiele kontrowersji wobec naszych protestów, ewentualnego strajku od poniedziałku. Nie, proszę Pana, nie damy rady. Nasze zarobki kształtują się w granicach dwa i pół tysiąca, trzy i pół tysiąca brutto. Walczymy o piętnaście procent podwyżki w tym roku i o piętnaście procent podwyżki w następnym roku. Współczuję dzieciom. Nikt nie przyjdzie do zawodu. Za pięć lat w szkołach podstawowych będą ludzie uczyć bez pełnego wykształcenia. Naród ogłupiony, łatwy do rządzenia. Proszę wziąć również to pod uwagę. Dziękuję.
Proponuję, abyśmy wspólnie odśpiewali hymn.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.